Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam!
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej.
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic.
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić.
Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie.
Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie.
Krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Szanowni panowie generałowie, admirałowie, dowódcy Wojska Polskiego, szanowni panowie komendanci, rektorzy Akademii Wojskowych, panie i panowie oficerowie, podoficerowie, żołnierze Wojska Polskiego, czcigodni księża biskupi, kapelani, szanowni państwo zebrani dziś podczas tej ważnej uroczystości, a przede wszystkim wy, podchorążowie, żołnierze Wojska Polskiego. Ja wam bardzo dziękuję za to, że zdecydowaliście się, aby przystąpić do Wojska Polskiego, że podjęliście wyzwanie, żeby zostać oficerami Wojska Polskiego. To wielkie wyróżnienie, to wielki zaszczyt, ale to też wielka odpowiedzialność, odpowiedzialność za podwładnych. Z całą pewnością przed wami staną wyzwania, ale jestem spokojny o to, że sprostacie tym wyzwaniom. Zresztą to było słychać, siłę waszego głosu, kiedy śpiewaliście hymn Rzeczypospolitej Polskiej. A więc jesteście ludźmi, którzy z całą pewnością sprostają wyzwaniom, którzy te wyzwania będą podejmować. Naszym zadaniem, zadaniem polskich władz jest stworzenie warunków do tego, żebyście mogli podnosić swoje umiejętności, żeby Wojsko Polskie było coraz silniejsze, żeby Polska była bezpieczna właśnie. A dzięki waszej służbie Polska jest bezpieczna. Za to też wam bardzo dziękuję. Stworzyliśmy te warunki na podstawie ustawy o obronie ojczyzny już od pierwszego roku studiów na uczelniach wojskowych będziecie otrzymywać uposażenie równe najniższemu uposażeniu w Wojsku Polskim, a więc to są 4560 zł. To jest kwota, która trafi do was bezpośrednio. Jesteście młodzi, nie skończyliście 26 lat, a więc nie płacicie podatku dochodowego, więc w związku z tym ta kwota do was trafi w całości.
Ale też zwiększyliśmy nakłady zarówno na uczelnie wojskowe pięciokrotnie w porównaniu z 2015 rokiem, a ośmiokrotnie, jeżeli chodzi o infrastrukturę, gdyż żebyście mogli podnosić swoje umiejętności, musicie korzystać z odpowiedniej nowoczesnej infrastruktury. I tak się właśnie dzieje. Proszę Państwa, Wojsko Polskie z roku na rok jest liczebniejsze. Wojsko Polskie z roku na rok jest wyposażane w nowoczesną broń, dlatego że jest to nasza odpowiedź na wyzwanie, które stoi przed nami, a tym wyzwaniem jest próba odbudowy Imperium Rosyjskiego przez Putina. Jest atak na Ukrainę. My robimy wszystko, żeby wojna się nie rozlała na terytorium Sojuszu Północnoatlantyckiego, żeby wojna nie doszła do Polski. Żeby tak się stało, żeby wojna nie doszła do Polski, Wojsko Polskie musi być silne. I wbrew temu, co mówi opozycja, która kilkanaście dni temu na zebraniu mówiła, że za dużo broni kupuje. Proszę Państwa, tak, byłem krytykowany za to, że za dużo broni chcę kupić. To ja zapewniam Państwa, że konsekwentnie nie ustanę w wysiłkach, żeby żołnierze Wojska Polskiego posiadali najnowocześniejszą broń i żeby tej broni było na tyle dużo, żeby agresor nie odważył się na zaatakowanie Polski. Jeszcze dwa słowa na temat tej opozycji. Otóż, proszę Państwa, kiedy oni rządzili, likwidowali jednostki wojskowe. To już chyba wszyscy wiedzą. Ale mówili, że plany mieli inne, tylko jakoś im wykonanie tych planów nie wychodziło. Ale i plany, proszę Państwa, cóż warte były te plany, skoro 1 października 2015 roku, wiecie Państwo, ile było studentów na wszystkich uczelniach wojskowych? 572. Dziś rok akademicki rozpoczyna 2030 podchorążych studentów wojskowych. 2030 do 572. Te liczby już mówią same za siebie. A więc, proszę Państwa, Wojsko Polskie jest liczniejsze z roku na rok i ten proces będzie postępował, dlatego że to jest inwestycja w nasze bezpieczeństwo, w bezpieczeństwo Rzeczypospolitej Polskiej. Zapytałem komendanta rektora Akademii Marynarki Wojennej. Otóż w 2015 roku w całej uczelni było mniej studentów podchorążych niż dziś na pierwszym roku Akademii Marynarki Wojennej. I tak moglibyśmy powiedzieć o każdej z czterech uczelni.
Proszę Państwa, to jest właśnie najlepsza odpowiedź na zagrożenia, które czyhają na nas. Nie mamy co się łudzić. Tak, Rosja prowadzi agresywną politykę, atakuje swoich sąsiadów, atakuje zbrojnie. Nie w sposób wyrafinowany, tylko w taki, w jaki w czasie II wojny światowej w 1939 roku najpierw zaatakowali nas Niemcy 1 września, a 17 września Rosjanie. Tak, w taki sam sposób dziś Rosja atakuje Ukrainę. Jedyną realną odpowiedzią, jedyną właściwą odpowiedzią na takie groźby jest wzmacnianie Wojska Polskiego. I ten proces postępuje, proszę Państwa. Ten proces postępuje dlatego, że zarówno dla pana prezydenta Andrzeja Dudy, zwierzchnika Sił Zbrojnych, jak i dla polskiego rządu najważniejsze jest bezpieczeństwo. I ten proces, proszę Państwa, będzie postępował, mimo tych głosów opozycji. Zapewniam o tym Państwa. Jeszcze raz dziękuję Wam, podchorążym. Jesteście już żołnierzami Wojska Polskiego po złożeniu przysięgi. Dziękuję Wam za Waszą decyzję. Dziękuję Wam za to, że podejmujecie wyzwania i życzę Wam wszystkiego dobrego.